Witam Was wszystkich. Już udostępniam ekran i zaczynamy zabawę. Teraz krótkie pytanie, czy wszystko widać? Dobrze?
Tak.
Ok, jeszcze może zrobię. Dobra, dzisiaj porozmawiamy sobie o Saloonie, o paczce do Laravela, ale nie tylko do Laravela, ale też PHP, która ułatwia integrację z zewnętrznymi API. No i pozwala ustandaryzować pewne kwestie, no, które w świecie jeszcze PHP nie są ustandaryzowane podczas tworzenia właśnie interfejsów API, ale o tym za chwilkę. Ja jestem z firmy Bluemilk, jestem inżynierem oprogramowania. Tutaj macie mój adres mailowy, jeżeli byście mieli jakieś pytania również poza meetupem, możecie spokojnie pisać w godzinach pracy. Postaram się odpisać na każdego maila, który do mnie dotrze. Dobrze, tak jak sami twórcy Saloona mówią, że tworzenie interfejsów API nie jest ustandaryzowane. Jedyne, co mamy ustandaryzowane w tym świecie, to jest komunikacja pomiędzy API. Standaryzują to standardy PSR 7 i PSR 18, a Saloon pozwala rozwiązać właśnie wiele problemów związanych z budowaniem API oraz z ustandaryzowaniem pracy przy budowie takich integracji z zewnętrznymi API. Teraz kilka słów o Saloonie. Twórcą Saloona jest Sam Kerr z Wielkiej Brytanii. Tutaj mamy właśnie link do GitHuba. Pierwszy release to jest styczeń 2020 roku, aktualna wersja to jest 2.6.4. Mi przyszło pracować od wersji pierwszej, która miała o wiele mniej funkcjonalności w porównaniu do drugiej wersji. Dzisiaj będziemy rozmawiać o drugiej wersji typowo. No, liczba gwiazdek na ten moment, na czerwiec 2023 to jest 1400, no i prawie ćwierć miliona pobrań, jeśli chodzi o tą bazową wersję Saloona. Od razu nadmienię, że Saloon to nie jest tylko typowo paczka Laravelowa, możemy ją używać również w jakimkolwiek innym projekcie PHP-owym, który nawet nie używa Laravela, ale dla miłośników Laravela, czyli dla nas tutaj dzisiaj zebranych, mamy możliwość zaciągnięcia tej paczki typowo pod Laravela. Tu mamy trochę mniejszy stan gwiazdek, trochę mniejszą ilość pobrań, ale jakby aktualna wersja i release jest bardzo podobny do tej bazowej paczki. I jaką daje nam przewagę tutaj ta typowo paczka Laravelowa, to na pewno jakiś config Laravelowy, artizanowe komendy, na przykład do tworzenia różnych klas które będziemy używać w Saloonie. No i też tam parę jakichś związanych z providerami i innymi rzeczami. No i tutaj krótka instrukcja instalacji, czyli instalujemy to Composerem. No tutaj jeżeli używamy Laravela, no to zalecam tą wersję Laravelową. Tutaj wsparcie tych paczek to jest od PHP 8.1 wzwyż, no więc tutaj w jakichś starszych projektach no nie widzę przypadku użycia dla tej paczki. No na pewno byłoby to bardzo, bardzo ciężkie. Tak, krótki mem. No i idąc dalej, zaczniemy od konektorów, czyli takiej swoistej podstawy przy tworzeniu integracji z zewnętrznymi API. Konektor to jest taka klasa, za pomocą której będziemy określać docelowe miejsce, w które będziemy uderzać. Możemy to określić jako serwer, jakaś konkretna wersja API, do której będziemy uderzać. No i tutaj na przykład mamy przykładową klasę, która się nazywa Forge Connector, dziedziczy ona po bazowym konektorze. No i mamy właśnie podstawową metodę resolve base URL, która określa, w które konkretne miejsce każde zapytanie, każda końcówka będzie uderzać, czyli ten pierwszy człon każdego requestu będzie taki sam, jeżeli będziemy implementować ten konektor. Taki konektor możemy stworzyć za pomocą komendy artisanowej, o której już wspomniałem wcześniej. Jeżeli używamy właśnie tej paczki typowo stricte skierowanej ku Laravelowi, albo możemy zrobić to ręcznie w folderze HTTP po uprzednim stworzeniu właśnie folderu Integrations. No i w tym folderze Integrations stworzymy sobie folder kolejny, który nazywa tą naszą integrację. No, w przypadku tutaj naszego dzisiaj, w przypadku naszej dzisiejszej prezentacji to jest Forge, no ale jeżeli na przykład, nie wiem, będziemy się integrować z Googlem, z Microsoftem, no to nazwa, powiedzmy, firmy, z której się integrujemy, może określać właśnie nazwę tego folderu. I po utworzeniu właśnie tej bazowej klasy konektora, no to już tutaj mówiliśmy o tym resolve base URL, ale możemy również tutaj w konstrukcie przekazywać różne, różne rzeczy. Tu jest przykład uwierzytelniania, czyli jest jakaś metoda, która pozwala nam przekazać token, który będziemy używać przy requestach, które implementują nasz konektor, ale o uwierzytelnianiu będziemy mówić troszkę, troszkę dalej. Tu jest właśnie przykład użycia konstruktora. To nie tylko może być jakiś API token, to może być jakiś identyfikator, to może być jakaś wersja API, z którą się komunikujemy i nie tylko. Idąc dalej, możemy tutaj definiować nagłówki i parametry, które będziemy wysyłać przy zapytaniach, które będą implementować nasz konektor, czyli właśnie możemy określić tutaj właśnie typ typ aplikacji czy typ wymiany danych, który będziemy implementować, czy jakieś defaultowe query parametry, które będą doklejane do linku, który będzie uderzał do zewnętrznego API. Mamy również możliwość definiowania domyślnej konfiguracji, czyli różnorakiego typu timeoutów czy innych rzeczy. Możemy tutaj określić właśnie wszystkie rzeczy, które implementuje biblioteka Guzzle, czyli najpopularniejsza biblioteka do komunikacji po HTTP w języku PHP. Tutaj macie poniżej link, który właśnie opisuje te wszystkie opcje dostępne w domyślnej konfiguracji. To wszystko możemy właśnie tutaj w tym konektorze zaimplementować. Requesty, czyli kolejna część naszej integracji z zewnętrznym API, czyli już jakaś konkretna końcówka, do której uderzamy. No załóżmy, integrujemy się z Microsoftem i powiedzmy chcemy pobierać użytkowników, chcemy aktualizować użytkowników, chcemy pobierać jakieś kalendarze, to każda z tych atomowych akcji to będzie nasz jakiś pojedynczy request, czyli jakaś pojedyncza klasa, w której właśnie będziemy określać metodę HTTP, za pomocą której będziemy się mogli komunikować. W tym przypadku mamy jako przykład podaną metodę get, ale może to być również post, patch, put, delete i nie tylko. Możemy również określić właśnie tutaj, nawet musimy określić końcówkę, do której będziemy uderzać. No w tym przypadku mamy servers, ale jeżeli to będzie jakieś inne API, nie wiem, to może być users, calendars, events i tak dalej, i tak dalej. I po określeniu tego resolve endpointu, on będzie doklejany do tego endpointu, który określiliśmy w konektorze i to będzie cały adres URL, na który będzie uderzać nasza integracja z zewnętrznym API. Jak tworzymy taki request? Albo przez artyzanową komendę, o których już mówiłem wcześniej, albo przez utworzenie właśnie kolejnego katalogu w naszej integracji. To już będzie katalog request, w którym tworzymy już pojedyncze atomowe akcje, które będą uderzać do zewnętrznego API. Tu właśnie mamy przykład requestu z konstruktorem, czyli na przykład jeżeli na przykład używamy jakichś identyfikatorów w naszym zapytaniu, jakichś rzeczy, które mają identyfikować jakieś zewnętrzne obiekty w zewnętrznym API, możemy je przekazać za pomocą konstruktora, no i wywołać tak, jak jest tutaj pokazane na screenie.
Możemy również określić nagłówki i parametry, podobnie jak w konektorze, czyli określać typ wymiany danych, doklejać query parametry oraz określać domyślne konfiguracje. To wszystko jest tak samo skonstruowane jak w konektorze, tylko tutaj jest bardzo ważna sprawa. Jeżeli któreś z tych konfiguracji, czy to nagłówki, query parametry, czy domyślna konfiguracja, zostanie nadpisana ta, która została zdefiniowana w konektorze. Czyli pierwszeństwo ma tutaj request. Jeżeli zdefiniujemy sobie właśnie timeout w requestie na 120, a w konektorze będzie zdefiniowany na 60, to ten z requestu ma pierwszeństwo, czyli poleci z timeoutem 120. Często komunikując się z zewnętrznym API, no wysyłamy jakieś dane i tutaj musimy, aby zrobić to w Saloonie, musimy zaimplementować interfejs hasBody oraz zaimportować tutaj odpowiedni trait, który będzie określał format danych już stricte, za pomocą którego będziemy wymieniać te dane z zewnętrznym API i w tym przypadku mamy jako przykład JSON body. Mamy również inne typy request body. Mamy, tak jak już wcześniej powiedziałem, JSON body, form body, czyli to jest ta sama forma, tak jak wysyłamy w formularze z HTML-a na backend. Multipart, czyli różnego rodzaju body, możemy określić typ zawartości, XML body i też mamy hasBody, czyli takie bardzo ogólne. Krótki przerywnik memowy. Tak, domyślam się, że wielu z Was miało do czynienia z JSON-em, XML-em, no to jest nieporównywalna praca <laughs> pomiędzy tymi dwoma formatami danych. Tak, tutaj mamy przykład dodawania do zapytania rzeczy typu JSON do naszego request body. Możemy albo dodawać pojedyncze klucze wartości, albo całe tablice. Możemy również tutaj w ostatniej linijce wyświetlić tą całą tablicę. Może to nam się na przykład przydać przy jakiejś walidacji danych, czy powiedzmy przy jakimś logowaniu, nie wiem, zdarzeń przy wysyłce requestów do zewnętrznego API. Tu mamy również dostępne metody przy pracy z JSONami. Jest ich kilka. Bardzo dobrze je też opisuje dokumentacja, pokazuje przypadki użycia. Mamy również tutaj przykład z pracy z XML-ami. No jeśli już musimy pracować z nimi, czyli też możemy łatwo setować te wartości oraz wyświetlać. Tu jest trochę mniej tych metod, które pozwalają nam sprawdzać różne rzeczy.
w naszym ciele zapytania. No i multipart body, czyli wysyłanie zapytań z różnymi wartościami, z różnymi typami, czy to klucz wartość, klucz obiekt, czy na przykład wysyłanie różnorakich obrazków, powiedzmy zakodowanych w Base 64. Tu mamy właśnie przykład użycia i też kilka metod, które pozwalają nam na pracę z tymi wartościami. To też również dobrze opisuje dokumentacja Saloona. Uwierzytelnianie, czyli to, co już poruszyłem wcześniej, podobny screen mieliśmy kilkanaście slajdów wcześniej, czyli no, większość API wymaga tego uwierzytelnienia, poświadczenia, że jesteśmy użytkownikiem z autoryzowanym dostępem do różnych zasobów. No i tutaj właśnie przekazujemy za pomocą konstruktora do naszego konektora API key i możemy pracować z tym konektorem automatycznie, mając dodany jako nagłówek ten API key. Tutaj mamy akurat przykład użycia JWT tokenu. Tu mamy również przedstawienie, jak wywołać taki Forge Connector. No, jest to bardzo proste, czyli wywołanie PHP-owej klasy z przekazaniem wartości do konstruktora. Tu mamy różne typy uwierzytelniania. Są takie bardzo cztery podstawowe, czyli token JWT, zwykłe Basic Auth również ze skrótem, czyli Basic Auth i Digest Auth oraz Query Auth, bo też pewnie się spotkaliście wiele razy, gdzie wysyłaliście API token jako query parametr. To jest często spotykane w jakichś google'owych rozwiązaniach, gdzie musimy się uwierzytelnić w jakimś zewnętrznym API i przekazujemy wtedy jako query parametr nasz API key. Tutaj nadmienię, dzisiaj o tym nie będziemy rozmawiać. Saloon również implementuje OAuth 2. To jest w takiej sekcji Digging Deeper, czyli takie bardziej zaawansowane rzeczy. Dzisiaj o tym nie będziemy rozmawiać, ale również jest fajnie to opisane, jak to używać, ale również jest omówione właśnie w tej samej sekcji Digging Deeper, jak tworzyć własne metody uwierzytelniania, no bo czasami różnorakie API mają jakieś swoje wymyślne, fikuśne metody uwierzytelniania naszych zapytań. Tu mamy już przykład wysyłania requestu. No bo jeżeli już utworzymy konektor, utworzymy konkretny request, to możemy wysłać ten nasz request i otrzymać odpowiedź od zewnętrznego API, czyli tutaj pierw wywołujemy klasę konektora, tu jako przykład jest podany właśnie przekazanie API tokenu w konstruktorze, później wywołujemy klasę requestu, no i później nasz Forge Connector wysyła dany request do zewnętrznego API, no i do zmiennej response zostaje zapisana odpowiedź, która przyjdzie z zewnętrznego API. Możemy również zrobić to bez konektora, czyli bez tej pierwszej linijki, którą tutaj mamy, i trochę inaczej wtedy wywołujemy ten request. Już pokazuję, jak to zrobić. A robimy to za pomocą właśnie dopisania traita do naszej klasy, czyli użycia traita hasConnector i dodania do zmiennej konektor klasy konektora, którą nasz request będzie implementował. I wtedy nasz request wie, że przy każdym wysłaniu tego konkretnego requestu pierw trzeba zbudować klasę Forge Connector i wtedy zostanie wysłany request za pomocą tego konektora. Możemy również dla ułatwienia, tutaj już mówię z własnego doświadczenia, bo już w dwóch, trzech projektach używałem Saloona, czy to w wersji pierwszej, czy w drugiej, możemy stworzyć sobie klasę Base Request, która właśnie będzie implementować nasz konektor do zewnętrznego API i później po tym Base Requestie będziemy dziedziczyć, inne klasy requestów będą dziedziczyć po tym Base Requestie i wtedy nie musimy w każdej klasie requestu do każdej końcówki doklejać właśnie tej zmiennej konektor, tylko będziemy mieli to załatwione w jednej klasie. Tutaj mamy właśnie już przykład obsługi requestu synchronicznego, czyli to, co już przed chwilą omawialiśmy. I pod spodem mamy jakieś dwie dodatkowe linijki, które właśnie pokazują, jak przypisywać różne wartości już z responsa, czyli mamy przykład przypisania body albo tablicy wartości, która zostanie zwrócona przez zewnętrzne API do zmiennej decoded body. Tutaj dlaczego jest wspomniana obsługa requestów synchronicznych, bo również Saloon obsługuje requesty asynchroniczne, ale o tym dzisiaj nie będziemy rozmawiać na naszej prezentacji, ale tak, jest taka możliwość. Zachęcam też do spojrzenia w dokumentację. Jest to też również fajnie opisane, jak obsługiwać asynchroniczne requesty. No, wielu mogłoby powiedzieć, asynchroniczne requesty w PHP, tak, jest to możliwe i jest to zrobione właśnie przez Saloona między innymi.
Tu mamy dostępne metody, które pozwalają nam pracować z naszym responsem. Tu mam właśnie przykład body czy JSON, ale mamy ich więcej, na przykład, nie wiem, możemy wyciągnąć nagłówki z odpowiedzi XML-a, czysty response czy DTO. O DTO zaraz jeszcze powiemy, ale jest tych metod o wiele więcej. Poniżej macie link, który kieruje właśnie do całej listy dostępnych metod udostępnianych przez bibliotekę, przez paczkę Saloon. No, krótka chwila na mema. <laughs> Tak, DTO. I rzecz, o której przed chwilą wspomniałem, mamy możliwość automatycznego rzutowania naszej odpowiedzi na obiekty, czyli Data Transfers Object. I tutaj mamy specjalną metodę stworzoną w Saloonie pod to. I tutaj jest wywoływana właśnie klasa DTO Server, która ma zaimplementowaną statyczną metodę fromResponse, która mówi, że z responsa saloonowego jesteśmy w stanie zwrócić od razu obiekt DTO Server. Tu jest przykład właśnie takiej klasy, czyli mamy w konstrukcie określone zmienne, jakie przyjmuje ta klasa i właśnie mamy tą metodę statyczną, która implementuje kontrakt response z Saloona. Wyciągamy sobie tablicę zmiennych JSONową i zwracamy obiekt serwer przy określeniu, jakie zmienne, w jakie wartości mają się wpisać w ostatniej linijce tutaj tej metody from response. Tutaj jest właśnie przykład wywołania tej metody DTO po uprzednim wysłaniu naszego requestu. Mamy odpowiedź i z tej odpowiedzi wyciągamy od razu DTO, ale możemy również rzucić taką metodą DTO or fail, która albo zwróci nam DTO, albo rzuci wyjątkiem, który przyszedł z zewnętrznego API. Jeżeli już mówimy o wyjątkach, to tutaj trochę więcej o obsłudze błędów. Mamy również możliwość wywołania takiej metody onError, czyli możemy zaimplementować jakąś szerszą logikę, jeżeli odpowiedź z zewnętrznego API przyjdzie jako błąd. Nie wiem, możemy wrzucić znów nasz request na jakąś kolejkę, albo zalogować to odpowiednio, albo powiedzmy obsłużyć to jakoś rekurencyjnie, dopóty nie przyjdzie nam powiedzmy wiadomość, która będzie oznaczona sukcesem, lub wykonać jakąś inną logikę, jeżeli odpowiedź przyjdzie jako sukces, jako powiedzmy ta typowa dwusetka, możemy wykonać dalej jakąś logikę naszej aplikacji, naszego powiedzmy serwisu.
Testowanie. No jedna, myślę, z najważniejszych części tej prezentacji, no bo fajnie testować nasz kod nie tylko integrując się z zewnętrznym API, ale robiąc cokolwiek w kodzie. Tutaj mamy właśnie przykład testowania Saloona, testowania sekwencyjnego, czyli dla każdego z kolei wywołanego requestu dostajemy zamokowaną odpowiedź, która jest widoczna tutaj w pierwszych czterech linijkach naszego kodu. Czyli przy pierwszym wywołaniu getUserRequest dostajemy odpowiedź z tablicą właśnie, gdzie name to Sam. Później, jeżeli wywołamy drugi raz ten request, to mamy też odpowiedź z tablicą, gdzie już name to jest Alex, odpowiedź status code to jest również 200, ale kolejny request już zwróci nam jakąś tablicę, gdzie otrzymamy error z status code'em 500. Poza sekwencyjnym mokowaniem mamy również opcję mokowania konektorów, czyli dla konkretnego konektora możemy wywołać konkretnego mocka, czyli tutaj zamiast mock response i za pomocą kolejności sterując i otrzymując kolejno odpowiedzi, możemy to zamokować w kontekście jakiegoś konektora. Możemy również zamokować to w kontekście requestu, czyli dla konkretnego requestu dostajemy konkretnego mocka, albo dla konkretnego URL-a też również dostajemy konkretnego mocka. To już przykład asercji, czyli sprawdzania tego, co otrzymujemy z zewnętrznego API. Znaczy no w tym przypadku to są zamokowane dane, czyli jeżeli jakieś API się rozwija prężnie i jakieś rzeczy wpływają na to, co my implementujemy w naszej aplikacji, no to mock nam powie, że jest OK, ale już powiedzmy to, co się dzieje na produkcji czy stagingu, no może generować błędy, więc to jest zależy, z jakim API współpracujemy, ale tu jest właśnie są przykłady asercji. No idąc od tutaj przedostatnich linijek, możemy sprawdzić asercję, czy został wysłany odpowiedni request, czy request poszedł na konkretny URL, czy również klasa requestu jest instancją get forge server request, czyli konkretnej klasy, oraz czy na przykład, nie wiem, przekazany server ID to jest 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu są właśnie przykłady tych asercji. Mamy jeszcze tutaj kilka innych asercji. Możemy również budować własne asercje, tego jakby twórca Saloona nie zabrania. Tu jest, no, ta lista nie jest zbyt długa, ale może być wystarczająca do testowania API. A tu taki mem dla ludzi, którzy nie mają testów, ale zachęcam, No bo przy większych aplikacjach no to może być bardzo pomocne, albo przy jakiejś aplikacji, która jest rozwijana długo, a zapominamy o jakichś funkcjonalnościach, które pisaliśmy powiedzmy, nie wiem, w pierwszych miesiącach pisania danej aplikacji. Z mojej strony na dzisiaj to będzie tyle. No to było takie przedstawienie paczki i takie delikatne wejście w temat Saloona, ale tam naprawdę jest masa innych rzeczy, które można byłoby spokojnie rozbić na 2-3 prezentacje, więc zachęcam do spojrzenia w dokumentację i ode mnie na dzisiaj to byłoby tyle.